Dobra, witajcie w e, Battlefieldzie. E, znowu, no, znowu gramy na kanałach. Chyba zostanę przy, przy tej broni. Dobra. Jedziemy. Tak, zmieniłem sposób nagrywania dźwięku. Mam nadzieję, że będzie nieco, nieco lepiej mnie słychać. Dobra, tu tak jest. Tam jakiś snajper, to wolę tam nie wchodzić. Tak. Amunicja. Oj, oj, oj. O kurwa. Snajper! Dobra, tutaj damy apteczkę. No kurde. <clears throat> Asysta siedemnaście punktów, no to słabo. Aj, aj, aj. Snajper, jednak snajper. Kurczę. Co tu się... Dobra. W miarę dobrze. Dobra, tu już snajperów za bardzo nie będzie. Aj, ale z tyłu zaszedł. Kurczę. No dobra, jeszcze raz. Aha, spoko. Zobaczymy się w następnej rundzie. No, jesteśmy w drugiej rundzie. To sam serwer. No i szlak, no był. Jest pierwszy. Nie ma sprawy. O, zabiłem go. No ładnie. Aj, a to, to był kill przez ścianę, to było perfidne. Co jeszcze mogę dostosować? Co, a, przed chwilą zdobyłem holograficzny. O, może. To lepiej wygląda. O. Tylko taka zmiana. Bez sensu trochę. Dobra, dostać się tam, dostać się tam. Dobra, tu im rozstawię. O kurde, jakiś granat. Co?
Upadł centralnie na tą. Kurde. Centralnie upadł tam, gdzie była ta cholera. Dobra, nie zrespię mnie tu nikt. O, gościu, sorry. Chyba ktoś tu wali z C cztery, bo to, to jest niemożliwe. Żadnych granatów tu nie widzę. Zabiłem go. Jest paru. Czekaj, tu apteczkę zostawiłem. Troszeczkę się ciężko różne rzeczy dzieją. Kurde! Niepotrzebnie, bo tu była tutaj. Dobra, tutaj się źle dzieje granat. O kurde! Aj, zatańczyłem, ale to chyba za mało. Aj! No pięknie, to było piękne. Asysta dziewięćdziesiąt dwa punkty. Dobra. No. Aj, za dużo ich wybiegło. O, jestem pierwszy, miło. Ale nie ze względu na fragi, tylko na punkty. Oj, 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 oj. Nie wierzę. Snajper gdzieś. Coś za szybko do mnie strzeli, także... A był tam, a ja tak strzelałem. Eliminacja wrogiej drużyny. Tam był. O kurde. Co te granaty tak latają? Dobra, tutaj za bardzo nie, bo to za dużo snajperów. O stary. Lagi! Już lagi? Tak wcześnie. O, z granata kogoś zabiłem, miło. Nie! Blocz.
No, już mi się amunicja kończyła. Nie to, miałeś przeładować. Biją mnie tu. Sieczkę ktoś z sajgą robi. Albo inną strzelbą. Whatever. Kurczę. Przebieg. Kurde. Próbowałem, sorry. Jednego z was uratowałem. Wziąłem lekki... No dobra, sorry, stary, ty idź pierwszy. Dobra, gdzie to się dzieje? Kurde. Aj, wycwaniłem się. zero procent życia miałem. Zauważyłem to. To jest właśnie to. Hardcore. I gościu co, dostanie asystę sto procent, jeżeli ktoś mnie zabije? Znaczy już mnie raczej... Po tym... Stańczyłem. Aj, tu mnie już zabili. Dobra. Dobra, lasera nie potrzebuję. O, dostałem dziesięć tysięcy za karabin szturmowy. Miło, miło. Ktoś tam za mną lata. Ale ładną serię miałem przed chwilą. Także to warte obejrzenia. Lera. No ej, to, to jest niesprawiedliwe, bo ja pierwszy... O, nawet ładnie. Pierwszy nacisnąłem, żeby go z noża zabiło. E, e, stary. Lagi poziom maksimum. E, snajper, snajper, snajper. Widziałem gościa. Biegnie tu za mną. Cholera, co się dzieje? Jezus Maria, nie miałem szans. No, nawet ładnie mi idzie. Dzisiaj coś. Może to ze względu na to, że nagrywam, się chcę postarać. Ta... Codziennie może tak nie robię. Aj, kurde, gościu niedźwiedzia ode mnie dostał, sorry.
Znaczy nie ode mnie, tylko tak. Pośrednio przeze mnie. Dobra, tu sobie postawię. Dobra, asysta dwadzieścia jeden. Dobra, jeszcze raz. O, ilu naszych idzie. Tunelem. Granat tunelowym. Te. Profilaktycznie. O kurde. Gościu chyba popełnił samobójstwo tutaj. Kurde, nie będzie... Aj, niedźwiedzia, kurde. Szkoda. Chyba przegrywamy, tak? Przegrywamy? Nie, wygrywamy. No. Aj. Kurczę, podniosło mnie, bo tak trochę... Nie, nie podniosło. Coś tu biega. Nie staną na tobie punktu, nie martw się. Nie ma sprawy. Aj, ale to zlagowało trochę. Uuu, ping. Ping, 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 jeszcze raz ping. Coś chyba będę musiał powrót zrobić. No nie no. O, za to leczenie dostaję punkty. Coś... O, już, kurde. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie.